Cześć, jestem Asia, studiuję filologię francuską z językiem angielskim.
A ja jestem Szymon i studiuję puzon, ale obiecuję, ja nic nie będę grał, Asia nic nie powie po francusku. No i przejdźmy do sedna, bo to pewnie był najciekawszy motyw tego filmiku.
Chcemy zaprosić Cię na wydarzenie dość niecodzienne, na Noc Spowiedzi w klasztorze łódzkich dominikanów, która odbędzie się 11 marca. Mówię to już teraz, bo być może chcesz już wyłączyć ten filmik, albo zrobisz to za chwilę.
Noc spowiedzi to czas dla ciebie, ale spokojnie, to tylko tak poważnie brzmi, bo na poważnie chodzi nam o twoją osobę. Nie wiem, dlaczego oglądasz ten filmik, być może spędzasz kolejną godzinę na YouTubie, czy po prostu w internetach śmiesznych, a może chcesz na chwilę odetchnąć od codziennych obowiązków, od nauki, od innych zadań. Pewnie my byśmy robili tak samo, dlatego właśnie z tobą rozmawiamy.
Dlatego mamy dla Ciebie tą dziwną dość propozycję. 11 marca będziesz mógł przyjść na Zieloną 13, po prostu pobyć sam ze sobą, pogadać, pogadać z innym człowiekiem, z Panem Bogiem, jak będziesz wolał. Jeżeli będziesz chciał, będziesz mógł też się wyspowiadać.
A pomoże ci w tym na pewno Nikodem, postać biblijna, o której może niewielu słyszało, dlatego zostanie on przedstawiony bardziej szczegółowo przez ojca dominikanina Tomasza Zamorskiego, którego konferencja rozpocznie nasze wydarzenie.
Po konferencji zostanie wystawiony Najświętszy Sakrament. Wtedy to będzie czas tylko dla Ciebie i dla Pana Boga. My wtedy dajemy Ci zupełnie święty spokój. O północy zostanie odprawiona msza święta, która zakończy całe wydarzenie.
Nie gwarantujemy ci, że wyjdziesz szczególnie natchniony do domu, wrócisz jakoś nawrócony, czy twoje życie nabierze innego sensu, ale być może warto spędzić z nami 3 minuty czy 3 godziny, to zależy od ciebie, a efekty mogą być zaskakujące, prawda?
<laughs> Oczywiście.
Jesteśmy dobrym przykładem tego. Zapraszamy, do zobaczenia.
Przyjdź i zobacz.
Dobra. Dobra, gram.